Cześć, dzień dobry, Łukasz Milewski z tej strony. To jest program Punkt Przełomowy, a to jest kolejny odcinek, w którym dzielę się swoim doświadczeniem życiowym i biznesowym. Pierwszy odcinek bardzo Wam się podobał, więc kręcimy kolejny. Co jest tematem tego odcinka? Najlepsza rada, właściwie zbiór rad, jaką dałbym Ci, żeby Twój biznes rósł, wzrastał i rozwijał się przez wiele, wiele lat. W tym oto nagraniu postaram się podsumować swoje wieloletnie doświadczenie. Jestem człowiekiem, który od wielu, wielu lat działa w biznesie, w różnych spółkach. Miał ich co najmniej kilkanaście. Zajmowałem się sprzedażą, organizacją, promocją. Moja najsłynniejsza firma, która jest najbardziej znana, to jest Milewski Grow, czy też wcześniej Milewski Partnerzy, która właściwie no, zajmowała się i dalej się zajmuje organizacją największych wydarzeń biznesowych i rozwojowych w tym kraju. Między innymi zorganizowaliśmy rekordowe wydarzenie, jakim jest Życie bez ograniczeń, gdzie na stadionie w Poznaniu Inea bawiło się przez jeden dzień trzydzieści tysięcy ludzi, więc troszeczkę doświadczeń mam. Mam o tyle dobrze, że biznes, który robię, czyni mnie naprawdę jednym z najbogatszych ludzi w tym kraju. I to nie jest przesada to, co mówię, dlatego że każdy z nas ma inną definicję bogactwa. Dzisiaj bardzo szczerze chciałbym porozmawiać o biznesie, dać Ci trochę rad, wskazówek, które po pierwsze, może to zabrzmi troszeczkę górnolotnie, ale sprawi, że będziesz bardziej szczęśliwym człowiekiem, a po drugie da Ci mnóstwo wskazówek na przyszłość. Co to znaczy, że według mnie jestem jednym z najbogatszych ludzi w tym kraju, a być może nawet na świecie. Oczywiście nie chodzi o stan konta, choć przez tyle lat przewinęło się troszeczkę tych zer. Przede wszystkim od kiedy pamiętam, ja zawsze poszukiwałem biznesu, który dla mnie byłby częścią, czy też sposobem samorealizacji. Nigdy nie interesował mnie biznes, który byłby dobry tylko pod względem finansowym, zarobkowym. Oczywiście są ludzie, którzy robią to w ten sposób i jest to ok. Jeżeli ktoś potrafi robić biznes dla biznesu, to szczerze, szczerze mu gratuluję. Ja natomiast wiedziałem, że cokolwiek w życiu będę robił, zawsze poszukuję tego, co sprawia mi radość i frajdę. I dla mnie człowiek z definicji, który jest bardzo bogaty, to jest ktoś, kto rzeczywiście każdego dnia robi coś, co właściwie nie traktuje jako pracy, tylko jako misję, jako pasję, jako, jako swój zawód, jako coś, co naprawdę robi i kocha robić. Powiedz mi, kiedy ostatnio zdarzyło Ci się w życiu obudzić się, już nie mówię w poniedziałek, ale w któryś dzień z taką ekscytacją, z taką, z taką werwą, z taką, z takim pozytywnym oczekiwaniem, że oto nastaje nowy dzień, ja budzę się szósta, siódma i nie mogę się doczekać, kiedy ten dzień się zacznie, dlatego że mam do zrobienia wiele wspaniałych rzeczy. Wiem, że Coś takiego jak umiejętność cieszenia się z tego, co robimy. To jest taka umiejętność, która rozwijała się w dzieciństwie. Większość z nas miała to uczucie kiedyś w sobie, a chociażby przypomnij sobie sytuację, w której była tak zwana gwiazdka. W części domu była taka tradycja, że prezenty nie były rozdawane przy Wigilii, tylko następnego dnia dzieciaki budziły się i po prostu wstawały i odpakowywały prezenty, które przyniósł im Mikołaj. I ten właśnie moment, kiedy my czekamy, żeby wstać jako dzieci, żeby iść do tych prezentów, żeby je rozpakować, te pozytywne oczekiwanie z tym związane, to jest właśnie to uczucie, ta pasja, o której mówię. Albo to uczucie towarzyszy wtedy, kiedy wiesz, że masz się spotkać z kumplem czy z kumpelą, przyjacielem, przyjaciółką, której nie widziałeś wiele, wiele lat, a jest to ktoś ci szczególnie bliski. Patrzysz na zegarek, nie możesz doczekać się, kiedy, kiedy już przyjedzie, kiedy cię odwiedzi i te pozytywne oczekiwanie jest czymś właśnie, o czym mówimy. Ja te pozytywne oczekiwania mam na co dzień, w swoim życiu, dlatego że długo poszukiwałem czegoś, co sprawiłoby mi frajdę, czegoś, co dawałoby mi radość. Więc jeżeli jesteś w stanie zadać sobie pytanie, co sprawiłoby ci naprawdę szczęście w życiu, to to jest naprawdę dobre pytanie, bo znam mnóstwo przedsiębiorców, ludzi, którzy naprawdę zarabiają dobre pieniądze, tylko z biegiem lat, kiedy, kiedy robią te pieniądze, kiedy robią te firmy, kiedy pracują coraz więcej, kiedy jest coraz ciężej, po drodze przychodzą różne kryzysy, bo to jest naturalne, każdy biznes ma kryzysy, tracą coś bardzo ważnego, właściwie dwie ważne rzeczy, dwa aspekty. Po pierwsze, tracą radość z tego, co robią, dlatego że nie robią tego z pobudek czysto związanych z pasją i to ich wypala, bo nie da się na dłuższą metę robić biznesu dla biznesu, jeżeli to nie daje nam przynajmniej satysfakcji. A druga rzecz, poświęcają swój cenny czas, który jest nam dany w życiu, tak naprawdę nie wiedząc, nie mając świadomości tego, że nie wiem, obudzą się w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat, będą mieli te pieniądze, ale nie, będą mieli poczucie, że coś ważnego utracili po drodze, bo nie robili czegoś, z czego byliby dumni, z czego byliby szczęśliwi, a ten cenny czas gdzieś tam przeminął. Więc to nagranie przede wszystkim kieruję do tych, którzy nie myślą o tym, żeby robić biznesu dla biznesu, ale szukają czegoś więcej. Szukają jakiejś pasji, szukają czegoś, co stanie się ich no, zawodem, na który, który długo, długo czekali. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, to mieć świadomość tego, że ważny jest balans w życiu. Ja miałem taki okres siedmiu czy ośmiu lat w swoim życiu, gdzie naprawdę przenosiłem góry, gdzie naprawdę robiłem bardzo dużo i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że mam świadomość tego, że ten czas zleciał mi naprawdę bardzo szybko, tak jakby to było wczoraj, a to było siedem lat, siedem długich lat, podczas których byłem totalnie skupiony na biznesie. I oczywiście moim szczęściem było to, że ja rzeczywiście czerpałem ogromną radość z tego, co robię, bo jest ogromna frajda, chociażby w organizacji wielkich eventów. Natomiast te siedem lat tak naprawdę pracy po nocach, Z jednej strony uczyniły mnie bardzo szczęśliwym, a z drugiej spowodowało to, że w innych sferach życia miałem bardzo dużo do nadrobienia. Życie jest na tyle cenne i wartościowe, że każdy, kto dochodzi w pewnym momencie do pewnego statusu materialnego, do, do bycia, nie wiem, milionerem, jak to niektórzy nazywają, dochodzi do wniosku, że ten balans to jest coś, co, o co naprawdę warto zadbać. Nie tylko pracować dzień i noc, ale także poszukać czasu na to, żeby żyć naprawdę, żeby spędzać czas z rodziną, żeby rozwijać jakieś swoje pasje, żeby to życie było pełne, dlatego że mamy je tylko i wyłącznie jedne. Kolejna rzecz, którą chcę Ci dać, wskazówka na bazie moich wieloletnich doświadczeń, to ja już kilka lat temu wiedziałem, że coś takiego jak social media są kluczowe i bardzo ważne. Dlatego budowałem chociażby profil na Facebooku, który dzisiaj jest bardzo rozpoznawalny, budowałem swoje zasięgi, budowałem bazę mailingową, zresztą mam jedną z największych w Polsce baz biznesowych. Ale dzisiaj, kiedy, kiedy była pandemia i jest chyba nadal, kiedy dzieje się to, co się dzieje na świecie, kiedy nawyki zakupowe Twoich klientów zmieniają się, kiedy komunikacja staje się kluczem, social media absolutnie wyrastają do rangi numer jeden konieczności tego, co trzeba zrobić, żeby, co, albo co należy zrobić, żeby Twój biznes się rozwijał. Jak myślisz, co jest kluczowe w sprzedaży, w pomnażaniu zysków Twojej firmy? Oczywiście ilość Twoich klientów. Jednym z najważniejszych wskaźników, który dla mnie osobiście jest najważniejszy, to jest koszt pozyskania jednego klienta. Niezależnie, czy masz handlowca, który tego klienta pozyskuje, czy kogoś na telesprzedaży, czy robisz kampanię w social mediach, jesteś w stanie wyliczyć koszt pozyskania klienta. Dzisiaj, kiedy mamy społeczny, światowy brak zaufania, który trzeba odbudować, bo dla wielu ludzi życie się załamało i buduje na nowo, temat zaufania staje się kluczowy w kontekście sprzedaży. Jak patrzę na pandemię, na to, co się działo, to widzę dwa obozy. Ludzi, którzy totalnie popłynęli i biznesy nie przetrwały, jest ich bardzo dużo, ale także ci, którzy radzą sobie doskonale, nawet lepiej w pandemii. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim poświęcili czas i energię na rozwój swoich social mediów. Miałem rekordową ilość konsultacji podczas pandemii, gdzie tworzyłem dedykowane content plany tego, jak w unikalny sposób prowadzić swojego fanpage'a, co tam, co tam robić dla, dla różnych branż, branży, branży odzieżowej, branży sportowej, branży medycznej, branży rozwojowej, wielu, wielu innych. Za każdym razem tworzę inny content plan, bo nie wystarczy po prostu coś tam sobie wrzucać w social mediach, ale warto też wiedzieć, co wrzucać i co może rzeczywiście zadziałać. A takie budowanie relacji, one działa naprawdę długofalowo. Może nie zadziała od razu, w ciągu pięciu minut, ale zadziała w ciągu kilku miesięcy. Kolejna wskazówka, która jest bardzo ważna, to zespół jest kluczem. Bardzo często spotykam się z ludźmi, którzy prowadzą biznes, na przykład są pasjonatami.
Ale istnieje wielka różnica pomiędzy kimś, kto potrafi zarządzać zespołem, potrafi zarządzać firmą, a kimś, kto jest pasjonatem, który po prostu kocha to, co robi, sprzedaje to i generalnie rzecz biorąc czerpie z tego zyski. Mamy, myślę, że dzisiaj na świecie największy chyba w historii odsetek ludzi, którzy robią biznes, nie będąc kompletnie przygotowanym na to, co to znaczy zarządzanie firmą, co to znaczy zarządzanie zespołem. I brak takiej elementarnej wiedzy i doświadczenia powoduje, że bardzo często popełniamy błędy, jeżeli chodzi o zatrudnianie ludzi. Pamiętam, jak dziś wiele, wiele lat temu miałem taki moment, kiedy moja firma bardzo mocno rosła. Ten przyrost naprawdę był kilka tysięcy procent w skali roku i po raz pierwszy popełniłem błąd pod tytułem zatrudnianie dużej ilości ludzi w krótkim czasie. Nie zadałem sobie trudu, wysiłku, żeby zastanowić się, jak mogę wesprzeć pracę obecnego zespołu, co mogę zrobić, żeby im się łatwiej pracowało, żeby szybciej realizowali zadania. Nie, nie pomyślałem, kogo rzeczywiście potrzebuję nowego do pracy, tylko zatrudniałem jak leci. W szczycie ponad trzydzieści osób w firmie organizującej eventy to naprawdę sporo. I ta lekcja biznesowa była bardzo kosztowna, dlatego że po właściwie dwóch latach takiego działania, kiedy rynek troszeczkę się zmienił, a ja też poszedłem w innym kierunku, okazało się, że wcale nie potrzebowałem tak dużej ilości ludzi. Wystarczyłoby zatrudnić kilka dodatkowych osób i praca byłaby także zrobiona. Więc zawsze myśl nad tym, po pierwsze, czy, czy coś ci jest potrzebne, to co, co teraz robisz, czy ta inwestycja się zwróci, a druga rzecz, po tych dwóch latach ja zainwestowałem bardzo dużo w swoje kompetencje, jeżeli chodzi o zarządzanie. Tych rzeczy nie uczymy się w szkole, tych rzeczy możemy się nauczyć sami, ewentualnie na studiach, jeżeli takie kończyłeś, więc warto mieć przynajmniej fundamentalną wiedzę związaną z zarządzaniem. Kolejna rzecz, kolejna lekcja. Graj o najwyższą stawkę. Jeżeli już robisz biznes, to dąż do jak najwyższej jakości i do jak najwyższych celów, które jesteś w stanie zrealizować. Od kiedy pamiętam, cokolwiek nie robiłem, zawsze chciałem w danej dziedzinie być najlepszy. Czy to firma organizująca, edukująca inwestorów, czy to firma organizująca eventy, czy to firma produkująca programy szkoleniowe, czy to wydawnictwo, czy to firma zajmująca się sprzedażą, czy to agencja marketingowa, która zajmowała się kampaniami online. Zawsze moim celem numer jeden było bycie najlepszym i mierzyłem się przede wszystkim sam ze sobą. W każdym miesiącu miałem plan, jak mogę poprawić to, co robię, jak mogę stać się lepszy w tej dziedzinie i mój zespół, z którym współpracuję. To, co jest ważne, to co bardzo często widzę, roz-, oglądając sytuację wielu przedsiębiorców, a trafiają do mnie lawinowo, to taki, taki syndrom wys-, wyschniętego jeziora. Bardzo często jest tak, że ktoś robi biznes, w pewnym momencie trafia na jakąś wielką falę, która powoduje, że w krótkim czasie dużo zarabia.
Następnie trend się na rynku zmienia, należałoby tak naprawdę iść troszeczkę w innym kierunku. Ten ktoś nadal siedzi przy tym samym jeziorze, zarzuca wędkę i liczy, że to praktycznie już wyschnięte jezioro będzie nadal dawało mu takie same ryby. Oczywiście, że nie będzie dawało. Co należy zrobić? Należy poszukać innego jeziora. Świat się zmienia bezpowrotnie na Twoich oczach. Coś, co funkcjonowało dwa lata temu, niekoniecznie będzie funkcjonowało teraz czy za pięć kolejnych lat. Dlatego tak dużo inwestuję w marketing, dlatego nie boję się ryzykować i robić dużych zmian w moim biznesie, w moim życiu. Bo życie mi nauczyło biznes tego, że każda branża, w którą wchodzę, ma określony potencjał, który jest obliczony na x czasu. I w momencie, kiedy trafię na tą największą falę, to w momencie, kiedy już jej doświadczę, myślę o tym, co będzie dalej, gdzie jest moje kolejne jezioro, jak mogę przekształcić ten biznes, jak mogę go transformować i jak ten biznes będzie wyglądał po prostu w przyszłości. I to jest moja kolejna wskazówka. Kolejna rada, którą mogę Ci dać, to rada, którą pewnie słyszałeś wielokrotnie od wielu, wielu ludzi. Reinwestuj swoje oszczędności. To, co w momencie, kiedy zarabiasz, w momencie, kiedy rozwija się Twoja firma, ważne, żeby się rozwijała, żeby inwestować w jej rozwój, ale także inwestuj swoje oszczędności w bezpieczne produkty typu na przykład nieruchomości, które bardzo mało tracą na wartości, dlatego że mając takie inwestycje, Twoja firma jest w stanie przetrwać każde czasy, chociażby pandemiczne. Nie inwestuj w produkty, których nie rozumiesz, nie inwestuj tylko dlatego, że jakiś sprzedawca, nie wiem, usług finansowych wciska Ci kit i mówi, że to jest najlepsza możliwa inwestycja. Inwestuj tylko i wyłącznie tam, gdzie masz fundamentalną wiedzę związaną z produktem, z inwestycją, gdzie będziesz samodzielnie w stanie ocenić też ryzyko i kiedy wyjść z tej inwestycji. Poza tym zasada numer jeden dobrych inwestycji, to zanim wejdziesz w tą inwestycję, powinieneś wiedzieć, kiedy należy wyjść z niej i kiedy należy zrealizować zyski. Kolejna rzecz, kolejna wskazówka to nie bój się kryzysów. Otóż kryzysy, jak i w życiu, jak i w biznesie, są naturalną, elementarną częścią koła życia, koła biznesu. I nigdy nie jest tak, że biznes, który robisz, zawsze będzie się rozwijał i zawsze będzie pokonywał nowe szczyty. Właściwie jak spojrzymy na nasze życie i życie każdego człowieka, to one trochę przypomina taką sinusoidę, może trochę taki wykres bicia serca, gdzie mamy wahnięcia, gdzie jest wyżej, ale mamy też wahnięcia, żeby, gdzie jest niżej. I właściwie jak spojrzysz na historię wielu, wielu firm, chociażby na Apple'a, to zauważysz, że także Apple miało swoje szczyty i doliny.
Tylko że za każdym razem, z każdym sukcesem osiągniętym, z każdym szczytem zrealizowanym, ta dolina była coraz wyżej usadowiona. To już nie było zejście do samego dołu, ale coraz niżej, coraz niżej. Dlaczego? <clears throat> Dlatego, że były przerabiane lekcje, dlatego, że był rozwój. No i to, co jest najważniejsze i co jest taką fundamentalną moją radą i wskazówką na dzisiejsze czasy, jeżeli chodzi o biznes, to jest stały rozwój. Nie bój się inwestować i tak naprawdę realizować nowych pomysłów. Dzisiaj naprawdę w czasach, kiedy jest kryzys, istnieje dużo więcej szans i możliwości na to, żeby się rozwijać. Inwestuj w nowe kompetencje, jak na przykład handlowiec przyszłości. Ja myślę, że handlowiec przyszłości, jeżeli prowadzisz firmę, która zatrudnia handlowców, to będzie ktoś, kto nie tylko będzie w stanie sprzedać dany produkt, ale kto sam będzie sobie na przykład generował leady. Ktoś, kto będzie w stanie zrobić sobie kampanię internetową, następnie wydzwonić klienta, umówić się z nim na spotkanie i dopiąć kontrakt dla Twojej firmy. Więc to jest cudowne, patrząc jak to wszystko się rozwija. Ci, którzy mają otwartą umysły i otwartą głowę, w kryzysach zarabiają jak najwięcej. A ja nadal jestem wierny swoim przekonaniom i przede wszystkim wchodzę w biznesy nie dlatego, że mają nieograniczony potencjał zysku, ale dlatego, że kocham je robić. I to czyni mnie jednym z najbogatszych ludzi w tym kraju od wielu, wielu lat, a być może i nawet na świecie. Jeżeli poszukujesz pasji, nie tylko w życiu, ale w biznesie, zadaj sobie pytanie, co lubisz w życiu robić? I jak znajdziesz tą odpowiedź, to dużo łatwiej jest to przekuć, jak możesz na tym zarobić, niż odwrotnie. I tym miłym akcentem chciałem Ci podziękować za te kilkanaście, kilkadziesiąt minut spędzonych wspólnie, podczas których podzieliłem się swoim doświadczeniem, swoimi wskazówkami, radami, które mam nadzieję pomogą Ci uniknąć błędów, które ja popełniłem i przede wszystkim czerpać radość, satysfakcję z życia i z tego, co robiłeś. Serdecznie Cię pozdrawiam, napisz komentarz pod spodem, zostaw swoją subskrypcję i do zobaczenia. Łukasz Milewski.